Krople spływały wzdłuż całego mego ciała. Tętno już nie dawało rady. A jednak, a jednak chciałam wyprzedzić samą siebie. W tym pośpiechu wypadła, uderzając z całych sił o uliczny beton. Usłyszałam ją. Kątem oka zobaczyłam, ale nie wyhamowałam. Wiedziałam. Wiedziałam, że już nigdy nie będzie taka sama. Nie dałam jej szansy na przeżycie tego upadku. Ile, ile kosztowałoby mnie zatrzymanie na chwil parę i sprawdzenie, czy oddycha. Czy oddycha? I w tym samym momencie na wyciągniętej ku mnie otwartej dłoni leżała poturbowana. A wraz z nią usłyszałam słowa. Tyle czasu. Tyle czasu próbowałam cię dogonić. Bałam się. Bałam, że... że mi się nie uda. Tak szybko uciekałaś. Proszę. To twoje.